No cześć, jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z Simsów. Tak, jak mi ostatnio te powitania dziwnie wychodzą, nie wiem. Utraciłem zdolność do witania się normalnie chyba. Nieważne, wiecie co? Tak sobie teraz jeszcze myślę, bo nagrywam ten odcinek od razu po tym, jak skończyłem nagrywać poprzedni. Tak więc jeżeli nie oglądaliście poprzedniego, to sobie tam wyszukajcie na kanale poprzedniego, obejrzyjcie, aby być na bieżąco ze wszystkim. Eustachy sobie tutaj dobiegł, ale jaki on ma poziom sportu? Może niech jeszcze sobie przebiegnie. W ogóle gdzie jest ta jego wyspa? Bezludna, na której tylko on mieszka. Come on. Gdzie to jest? No. Tutaj. Dobra, a on jest w tym miejscu. Więc niech biegnie na ten koniuszek wyspy. Okej. Daj sobie wszystko. To będzie dobre. To będzie dobre. Więc da sobie wszystko. Dobiegnie tam. A, i po zresetowaniu tej parceli zresetowałem również grę, więc nie powinno być problemów. Jeżeli będą problemy, to będę wkurzony. I tymczasem Cierpisław niech przechodzi tą dekompresję troszeczkę szybciej. I sprawdzi tą jaskinię. Czy coś tam jest ciekawego w niej. O, już? To fajnie. Jak widzicie, Eustachy awansował na kolejny szczebel w jego karierze ratownika. Udało ci się zdobyć pewien szacunek jako ratownik. Rzadko przysypiasz w pracy, nigdy nie rozpraszają cię wszyscy świetnie wyglądający ludzie na plaży, o ile właśnie nie walczą o życie. No, zarabia teraz 520 simolonów tygodniowo. Tygodniowo? Jak mało. No ale dobra. Od 10 do 18, czyli normalka. Ale zawsze coś, zawsze to jakiś progres. Tymczasem Julia to już w ogóle jest załamana tutaj tym wszystkim. Niech sobie na szybko... Niech sobie po prostu podejdzie do baru na stołówkę, gdziekolwiek. I zje. No, zostawię bufet bez opieki, ale no trudno. Ja nie lubię, jak simowie cierpią. No czasami tylko znęcam się nad Eustachem, ale w tej chwili to on najlepiej wychodzi z nich wszystkich. Bo jest nawet szczęśliwy skubaniec jeden. Jak to możliwe? Jak to możliwe? O, może sobie zjeść kolację. Dobrze. Niech sobie Julka zje kolację. W ogóle jakiś Azjata tutaj przyjechał, może z Chin, bo tak wygląda.
No. Filip Han. A ta się opieprza nadal. Delia Franklin. Powinna tutaj sprzątać, pracować, a nie. Skubana. Okej, natomiast jak Julia tutaj sobie zje wszystko, to niech nadal obsługuje tą recepcję. Ojej, Cierpisław. Gnoju. Nurkuj tam szybko. Ma tam nurkować jak najszybciej, aby odciążyć Julię na recepcji, bo przecież musi tam do nocy siedzieć i pracować, nie? Bo mimo wszystko to jest oszczędność nawet tych 50 simolonów. Jak oni tam sobie pracują zamiast pracowników takich zatrudnianych. Nieważne. Pokręciłem to teraz, to co miałem powiedzieć. Mniejsza o to. Czy to jest inna jaskinia tak w ogóle? Chyba tak. Ojej, czy to był nanorekin? Te stwory mogą być naprawdę niebezpieczne w stadach. Okej. Cierpisław, nie zgiń. Oj, nawet rekinek się pojawił. Fajne są te rekiny w sumie, tylko mogłyby się bardziej naturalnie zachowywać. Wyszedł. Wyszedł. I co? Srebro. Natomiast tutaj była kolejna jaskinia i na pewno była. Były dwie jaskinie w tym miejscu. Chyba. No bo nad tą drugą był taki... nie wiem, taka jakaś lampka. No, ale coś było, no. No. Coś było. Tutaj. Więc niech to zbada miejsce szybko. Natomiast teraz Eustachy nadal biegnie. Jak ja ich zaniedbuję, to jest masakra. Dobra, koniec sportu na dzisiaj. A już dobiegł. Więc niech wraca na swoją wyspę. Tam coś sobie zje i w końcu pójdzie na zasłużony wypoczynek. A tymczasem Cierpisław penetruje jaskinię. A Julia... O nie, zjadła mięso. A ona jest wegetarianką chyba. W ogóle to dziwne, bo... Oj, przejadła się jeszcze. No nie, jeszcze przytyje mi tutaj.
To było naprawdę zabawne. Może umiejętności rozmowy z rybami nie byłyby wcale taką kiepską supermocą. Okej, no ale <laughs> mógłby coś twórczego tam zrobić, a nie tylko rozmawiać z rybami. No ziom. O! Ale może otworzyć jeszcze tą skrzynkę, więc nawet jak nie odkryję żadnej wyspy. To, co w ciemności jaskini wyglądało na zakopany skarb, okazało się wyrzuconą butelką po coli. No cóż, o, fajnie. Może to będzie ta kolejna butelka z fragmentem mapy. Udało ci się znaleźć nowe wyjście z systemu jaskiń. Oczywiście. No chyba sobie jaja robicie ze mną. Ze mnie. Na serio. No gra nas strollowała. <laughs> No super. Genialnie po prostu. <laughs> Gra nas trollowała. Dobra, otwieraj skrzynię i odwiedź kurort i tam pracuj. Bo Julka już musi iść. No, niech Julia sobie pójdzie już z tej recepcji najwyżej. Właściwie to już poszła, okej. Tak więc w tej chwili niech się odświeży. O, może rozbudujemy ten budynek. No. Fuck yeah. Kolejne coś. Akurat krzaki w tym. O, i 2500 simlonów zarobił. Znalazł jakiś duży brylant. Super. I fragment mapy. Świetnie. Dobra, więc Cierpisław sobie jedzie do kurortu, a o Eustachym zapomniałem. Eustachym zapomniałem, to straszne. Więc niech użyje łazienki, a zje sobie rano. No, dokładnie. A Julka powinna iść spać. Tylko może najpierw niech załatwi swoje potrzeby i wróci na noc. A tymczasem może jak żadnego klienta nie ma, to Cierpisław skorzysta z okazji i również sobie coś zje w barze. No. Niech sobie zje kolację. Jednak personel sprzątający coś robi. Nie ma co.
Nie, no po co wpieprzasz tyle? Głodny człowiek, ale nie może jeszcze coś zjeść, faktycznie. Takie małe posiłki są, że jeszcze się nie naje tym wszystkim. No i jeszcze by hamburgera wziął, no co to nie. Chociaż to jest fakt, że na ogół ludzie na wakacjach tyją, więc może właśnie taki był zamysł twórców, żeby troszeczkę dodatkowych kilogramów im w takim kurorcie przybyło. Może tak. Bo chyba gdy parę razy pojawi się simowi nastrójnik przejedzony, to wtedy taki sim tyje. Nie no super, w takim razie mamy naprawdę sporo kasy. Jeszcze tutaj znalazł duży ten brylant, więc może go sprzedać. Oczywiście. Ło! Co to jest dokładnie? Wielki ingot, pallad. Nie wiem, nieważne, ale coś drogiego jak cholera. Ale my będziemy bogaci po tym. Jak fajnie. No super, i srebro. No srebro jest tanie akurat, ale na nic nie jest to nam potrzebne w tej chwili. Więc możemy to wszystko posprzedawać. Diamenty też dość drogie. Więc wiecie co? My teraz nieźle sobie zarobiliśmy na tej jego wyprawie. Naprawdę świetnie. Aż strach pomyśleć, co będzie na tej ostatniej parceli, której Cierpisław nie odkrył. Tam również może być sporo ciekawych rzeczy, itemów do znalezienia. Okej, sprzedaliśmy wszystko, co było możliwe do sprzedania i mamy 14 tysięcy. Dużo. Rozbudujemy to w takim razie dalej. No, rozbudujmy. No i znów będziemy mieć mało kasy. Nie, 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 nie zrobimy tego. Kupię jacuzzi.
Ale użyję tego, znaczy kupię te najtańsze z pozmroku. No, niech będzie to białe i gdzieś tutaj, tak mi się wydaje, zrobię w przyszłości taki już wyrównany teren, fajny, z basenem i z tym wszystkim. Więc nie. Więc tutaj postawię. A, blokują mi palmy, ale przestaję palmy i krzak też mi blokuje. No i tutaj się znajdzie właśnie jacuzzi. W sumie te palmy mogą wrócić na swoje miejsce, bo fajnie wygląda takie coś pod palmami. No, więc ulepszyliśmy dość, dość kurort. Teraz tylko czekać wystarczy na wypłatę również z kurortu oraz wypłatę Eustachego, bo Eustachy też pewnie coś dostanie teraz pod koniec tygodnia albo w niedzielę. No i hajs się będzie zgadzał. Tylko że Julia powinna się zwolnić. Chociaż nie, w sumie sprawdźmy, jakie są zyski. Albo nie, przeglądnijmy opinię. Aha, no Sara 770 niezbyt tutaj pozytywnie to skomentowała. Gdy moje dzieciaki są niezadowolone, wtedy ja jestem niezadowolona. Jakieś danie w bufecie dla moich dzieci sprawiłoby, że wszyscy bylibyśmy znacznie bardziej zadowoleni. Sądzę, że jeśli nie ma basenu, nie musicie bać się utonięcia i możecie zapomnieć o dobrej zabawie. Aha. Nigdy więcej nie zatrzymam się w tym kurorcie z powodu jakości jedzenia. Nie wiem, o co chodzi. Ten kurort nie wydaje się zbyt przyjazny dla wegetarian. Wasz bufet nie powinien oferować coś... Wasz bufet powinien oferować coś dla nas. Okej. Którejś nocy zauważyłem błędnie naliczone opłatę za pokój i postanowiłem... A, dobra. Czyli... Co? Czyli że z tymi karaluchami to chyba, że syf jest, tak? Ale okej, zobaczymy, jakie będą opinie po dniu, w którym jest postawione jacuzzi. A nie, jeszcze chciałem sprawdzić, jaka jest teraz, ile może być gości teraz maksymalnie. A jest 45 na 45. Okej. Więc teraz tak, Julia, do której ona śpi? Do 10? No chyba nie. No właśnie, zmiany. Jeszcze coś zerknę sobie. Ostatni raz na te finanse. Nie, zatrudnię recepcjonistę jakiegoś. Dokładnie, na dzień.
No, zatrudnij się. Tylko 25 simoleonów w końcu, więc nie będę taki skąpy. I w sumie na noc też. Na noc też. Zdecydowanie. Tak. Albo na wszystkie zmiany. Walić to. A Julia zajmie się czymś poważniejszym zawodem albo po prostu swoim hobby. Bo chyba chciałem, żeby zaczęła malować. No. Nieważne. Szybko zmieniam zdanie.
Rebizab. Rebembe.
I tak właściwie to nie wiem, co z tym jedzeniem zrobić. Czy na przykład ustawić parę tych bufetów, ale to trochę takie... No sam nie wiem. Ustal rodzaj potraw. No właśnie, z tym jest problem, no bo... Równie dobrze mógłbym ustawić wszystkie, znaczy na przykład 3 bufety z wegetariańskimi daniami, z tymi dla dzieci i z tymi normalnymi. No ale... Albo zmieniać co chwilę, no ale też tego nie jestem pewien. Także... To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobało. O, więcej kasy. Jak miło. Fajnie. Tak więc koniec w dzisiejszym odcinku i tyle. No. <laughs> Jak się długo żegnam. I oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco, oraz lajkujcie, jeżeli mi się filmik spodobał. No i komentarze mile widziane, bo one bardzo mnie boostują do tego, aby dalej nagrywać.